No
Tak.
No nie.
niestety, no nie tym razem, no.
Nie pozdrawiamy Artura Boruca. Nie pozdrawiamy go.
Właśnie, zdecydowanie nie.
Ale to i nam, i przeciwnikom też nie wyszło.
No młodzi jeszcze, idealiści, a nie tam od razu praca i korzyści.
Tak.
O, nawet zrymowałem, proszę bardzo.
Dwuznaczne było to pytanie. No w sumie nie w tym kierunku poszliśmy,
Oj tak.
Zupełnie, zupełnie.
który poszli ankietowani, no ale przeciwnicy też nie wiedzieli za bardzo, jakich odpowiedzi udzielić, tak więc nie mamy do siebie pretensji.
No, no nie.
No
No tak.
Arturze też.
Artury to nas wykończyły, naprawdę.
Artur Boruc nas zniszczył.
Tak.
Artur Boruc.
Lubiłem go do tej pory.
Niestety. A zakony, zakony? No kurczę, blade.
Ale to było za łatwe to pytanie
Ogólnie zakony za
To
było.
łatwe było, no.
było za łatwe na trzecią rundę.
Zawady
Za, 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 za szybko
So, sosy,
były okej.
można było przegrać.
sosy były trudniejsze.
Jednak to są trzy sekundy, nie było czasu, żeby się zastanowić, co, która z tych odpowiedzi może być bardziej punkt,
I właśnie. Bardziej
Pierwsza.
wyżej punktowana, tak.
popularna, tak.
Tak, odpowiadaliśmy.
Tak.
Tak.
Lepiej niż poprzednio.
No, łatwiejsze niż my mieliśmy, to na
Według nas były
Ale
pewno.
leciutko, ciut łatwiejsze, ale no to właśnie, to
tak pewnie wszyscy myślą, bo, bo nie, nie
Ale tak
zawsze jest
są tam.
Tak.
prościej tam, kiedy nie ma stresu.
Dokładnie.
po, po kolei
Dobra, to tak.
Po kolei.
może.
Tak po kolei wszyscy.
Grzesiek.
Ja chciałem pozdrowić
Grzesiek, kogo ty chciałbyś pozdrowić?
Grzesiu zaczyna.
całą moją rodzinę i moją dziewczynę, która dzisiaj wspierała mnie z trybun. Tak więc teraz Sebastian.
Teraz ja, ja, ja bardzo chciałbym po, pozdrowić wszystkich z mojego roku z geodezji i kartografii, szczególnie grupę drugą B oraz mojego ukochanego prowadzącego doktora Margańskiego. Mam nadzieję, że w tym roku mnie nie obleje. I jest, to, to jestem tutaj, to jest dowód, że nie byłem u pana na zajęciach. Przepraszam.
Dobrze, to ja po prostu pozdrowię naszą całą drużynę, która niestety nie mogła dzisiaj z nami przyjechać. I tak, Leśny zwany górą.
Wiadomo.
To ja też po, y, oczywiście pozdrowię całą moją familiadę, całą moją familię, <laughs> dziewczynę i no i też no wydział by, wypadałoby pozdrowić, żeby mniej powtórek było.
Familiar. A ja, poz... ja pozdrawiam wszystkich, którzy nas oglądali,
I wszystkich, którzy pakują.
I wspierali.
Wszystkich, którzy pakują.
jak również wszystkie piękne dziewczyny na Wydziale Filologii Polskiej. Jest was tyle, że nie, będę, nie, nie, nie zacznę nawet wymieniać.
Dobra,
Dziękujemy.
Dziękuję.
dziękuję.
Dziękujemy.